Co kryje się pod tymi pudełkami? Zaraz nauczycielka wszystko opowie. No, dzień dobry. Nie rozumiecie? Pokazałam waszą pierwszą nagrodę. Lalkę Barbie. Sprawdźmy, czym będziecie ją rysować.
Oh no!
Jeszcze nie możemy sprawdzić? Chwilka, muszę włączyć stoper. Czas, start, zaczynajcie. Nie mogę się doczekać, żeby sprawdzić, co tu jest. Jedna zwykła kredka? No okej. A co ma Emma? Wow! A ja mam cały zestaw farb plakatowych. Pokonam cię. Nie ma mowy, rozumiesz? O nie! Mój pędzelek jest teraz w koszu. Dzięki, Marii. Muszę coś wymyślić. Wiem, mam przecież palce. Użyję ich do narysowania idealnego obrazka. Patrzcie! Kolorowo i pięknie. Co by tu jeszcze dodać? O właśnie! Dobrze, równiutko. Jak trudno jest rysować kredką. W dodatku się złamała. Dobrze, że mam temperówkę.
What?
Jak to? Dobrze, spróbuję jeszcze raz. Tak tęsknię za Charlesem. Jest taki słodki. O nie! Zamyśliłam się i stemperowałam całą kredkę. Ale chwila! Sukienka z opiłków kredki wygląda bardzo oryginalnie. Wszystko gotowe. Co? Czas zaraz się skończy? Mam mniej niż minutę na dokończenie rysunku, więc włączam tryb turbo. Głowa, ciało, włosy, nie wolno zapominać o rękach. Uff, mamy to. Pokażcie swoje rysunki, młode damy. Emma, co to za bazgroły? Tak rysują małe dzieci w przedszkolu, to okropne. Marie? Proszę spojrzeć. Brawo, pięknie i oryginalnie. Wygrywasz. Weź swoją lalkę Barbie. Hurra, mam Barbie! Jest taka piękna. Chodź do mnie, moja słodka. Nikomu cię nie oddam. Jesteś po prostu urocza. Emma, zabieraj swoje brudne ręce. Moja Barbie. Patrzcie, co dla was mam. Haha, nabrałam was. Właściwie to mam dla was pieska. Spójrzcie na tego słodziaka. Tylko najlepsza dostanie pieska, a czas ucieka. Więc czym będę rysować tym razem? Co? To kreda? I to wszystko? Chciałabym mieć coś fajnego. Wow, mazaki! Mój wewnętrzny artysta jest zachwycony.
Okay.
Zaraz narysuję najlepszego pieska na świecie. Zacznę od konturów.
No.
Nie, nie podoba mi się. Spróbuję jeszcze raz.
Och, to straszne! To też się nie nadaje i to też nie. Przepraszam, Emma, mam tu kryzys twórczy. Chociaż chwileczkę. Mam pomysł. Mogę obrysować rękę i wyjdzie mi psi pyszczek. Tak, o to mi chodziło. Emma, nie podglądaj. Rysuj sobie swoją kredą. No i będę rysować. I zrobię to lepiej niż ty, Marie. Mam świetny pomysł. Pokruszyłam moją kredę w dłoniach, wysypałam wszystko na kartkę papieru i narysowałam słodką psią mordkę. Gotowe. Zaraz twój rysunek zniknie stąd w mgnieniu oka. Masz tu coś pod nosem. Oj, Marie, nie! Czas się skończył, pokażcie swoje prace. Wow, Marie, wyszedł ci całkiem piękny piesek. A co tam ma Emma? Emma, jak ci nie wstyd pokazywać coś takiego? Dostajesz dwóje, a Marie dostaje nagrodę. Mam ochotę zapaść się pod ziemię. Moja słodka, idź do swojej nowej właścicielki. Ojej, jaka ona jest piękna! Jakie ma słodkie uszy! Ślicznotka. A masz, tobie też dowalę! Ojej, przepraszam, już jesteście. Oto wasza nowa nagroda, Nintendo Switch. Widzę, że wam się podoba. Świetnie, czas start.
Okay.
Sprawdźmy, co tu mam. Ej, Maria, chciałam to zrobić. O, mam plastelinę. Fajnie się wygina. A co ja dostałam? O, jaki fajny długopis. Auć, ostry. Już rozumiem, trzeba nim wydrapać rysunek na specjalnym czarnym papierze. Mogę to zrobić w mgnieniu oka. A ja zrobię nie tylko szybciej niż ty, ale i ładniej.
No.
Wałkowanie plasteliny troszkę się zejdzie. Mam lepszy pomysł.
What?
I ja nic nie zrobiłam, naprawdę. Uf, udało mi się. Właśnie chciało mi się pić, od razu coś przekąszę. Hurra, tego właśnie potrzebowałam. Etui od telefonu. Położę tutaj wszystkie kawałki plasteliny i rozwałkuję. A potem dodam detale w postaci przycisków. Gotowe! Muszę to tylko wyjąć z etui i nagroda jest moja. Jestem gotowa, żeby pokazać moją pracę. No i jak? Bardzo się starałam. Fajnie, że się starałaś, ale wyszło tak sobie. Emma? Wow, wygląda jak prawdziwy. Gratuluję, nagroda jest twoja. Hurra! Nie chcę się z tym rozstawać. Dziękuję bardzo. To najlepsza nagroda w moim życiu. Marie, chcesz ze mną zagrać? No to lecimy. To jest dla ciebie, a to dla mnie. To też z tobą wygram.
Dziewczyny, uff, ledwo to przytaszczyłam. To jest wasza nowa nagroda. Czas ucieka, więc pospieszcie się i zaczynajcie. Czym będę rysować tym razem? O, spryskiwacz do wody i koraliki. Ekstra! Emma, musisz się odświeżyć. Przestań! Stop! Mam dość waszych wybryków. Dobrze, dobrze. Lepiej otworzę swoje pudełko. Wow, dostałam zestaw prawdziwego artysty. A ja na początek wybiorę żółte kulki. Będą doskonale odwzorowywać kolor lizaka. Teraz mogę dodać białe. Idzie mi całkiem spoko. A ja wezmę żółtą farbę i narysuję kontury. Ojej, nic mi z tego nie wyszło. No to pora na plan B. Wylewam żółtą farbę. A teraz... Gdzieś tu była moja guma. O, tu jest! Pożuję ją troszkę, żeby zrobiła się miękka. Co za ohyda! Ale dzięki temu moja praca będzie lepsza niż twoja. Nadmuchałam już balon, zanurzam go w farbie. A teraz odbijam na papierze. Idealny, równy okrąg jest gotowy. Wyszło bombowo! Marie, możesz zapomnieć o lizaku. Zwycięstwo jest moje. Dziewczyny, czas minął. Jestem gotowa, żeby ocenić wasze prace. Emma? Wyszło całkiem fajnie. A co tam u Marii? Proszę, oto moje kolejne arcydzieło. No nie wiem, Marii, coś ci poszło nie tak. Dlatego wygrywa Emma. Możesz zabierać swojego lizaka. Jestem najlepsza, najlepsza. No co za ciężar. Proszę. O rany, ale super. Nie mogę się doczekać, kiedy tego spróbuję. Pyszności. Nie smuć się, Marii. Możesz jeść z drugiej strony. Dziewczyny, może pobawimy się razem w chowanego? Niech los zdecyduje, kto będzie szukał. Hurra, Amanda, ty! Zaraz tak się schowam, że mnie nie znajdziesz. Chyba nikt mnie tu nie zauważy. A, oprócz pająków! Kurczę, naprawdę tu strasznie. Ciekawe, co jest w tych sejfach.
Wait a minute.
Są takie ładne. Sprawdźmy. A, pomocy! Ten sejf mnie wciąga! Dobra, szukam. Gdzie wszyscy się schowali? Phoebe poznaje po włosach. Znalazłam cię. A gdzie jest Mike? Nie wiem, chodźmy go szukać. Coś mi mówi, że siedzi w tej spiżarni.
Nikogo tu nie ma. Ale ile tu ciekawych rzeczy. Phoebe, patrz, tu są trzy fajne sejfy. Może Mike wszedł do jednego z nich. Wiem, że to głupie, ale sprawdźmy. Okej.
Okay.
No dobra. Nie, to na pewno nie Mike. To mój ulubiony batonik Kinder Bueno. Zjedzmy go i szukajmy dalej Mike'a.
Yummy.
Pyszności.
Here we go!
A może ukrywa się w tym żółtym pudełku? A, pomocy! Ratunku! Ojej. Chyba to pudełko nie było otwierane przez jakiś czas. Pozostało sprawdzenie zielonego. Chyba znalazłyśmy Majka. I najwidoczniej czeka nas fajny challenge. Wiedziałam, że dostanę jakieś smakołyki. Ojej, co robić? Mam nadzieję, że potem butelka nie wybuchnie.
No, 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 please!
Uff, udało się. Co tak długo? Czas, żebym ja otworzyła sejf. Patrzę na obrazek i myślę, że czeka mnie coś dziwnego. Kupa na sejfie mówiła wszystko. Nienawidzę cytryn. Mike, a ty co masz? Ojej, ja mam chmurę. Chyba będzie padać. I pada! Pyszny deszcz! Spójrzcie, widziałyście kiedyś deszcz cukierków Skittles? Ja też nie. Super! Ale to jest dobre. Phoebe, dlaczego nie pijesz swojej coli? No to jest dopiero prędkość. To było pyszne. Ups, wygląda na to, że coś się zaraz stanie. Od tego na pewno wszystkie szyby polecą w całym budynku. Przykro mi, nie chciałam.
Sorry.
Nie wstyd ci? Ludzie na ciebie patrzą. Przestań zrzędzić. Amanda, lepiej zjadaj swoje cytryny. A już miałam nadzieję, że wszyscy o nich zapomnieli. Dobra. Żeby łatwiej było mi je przełknąć, trzeba je po prostu wypić. Może sok z cytryny nie będzie taki zły. Jest tylko jeden sposób, żeby się przekonać. Muszę spróbować. Ej, ostrożniej! Przestań rzucać skórkami! Amanda, zaraz oberwiesz! Nie krzyczcie, jest mi wystarczająco ciężko. O, to straszne! Ale wzięliśmy przynajmniej darmowy prysznic.
Sorry.
Dlaczego skończył się deszcz cukierków? Chcę więcej! No, to jest to! Dlaczego tylko Mike dostaje cukierki? Przecież wystarczy dla wszystkich. Co robisz? Daj mi tę miskę. To teraz twój kapelusz. A ja nie będę kradła cukierków, lepiej wezmę sobie całą chmurę. Mam tego dość, przestań dotykać tego, co moje. Chciałaś cukierków? No to masz. Ojej, to boli. Chyba i tym razem mi się poszczęściło. Mogę być pierwsza? Wow, nie wiedziałam, że w sejfie może się trafić nowy iPhone. Teraz będę miała najfajniejsze zdjęcia. Mike, Amanda, uśmiechnijcie się. Co robisz? To na pamiątkę. Czas dowiedzieć się, co znajduje się w waszych sejfach. Ojej, dlaczego ktoś dostaje iPhone'a, a ja tę śmierdzącą cebulę? Co za ohyda.
Okay.
A co ze mną? To dziwne. Nie mam 5 lat, co ja mam zrobić z tymi lalkami? Ale trzeba przyznać, że wyglądają fajnie. Można się nimi pobawić. Co się dzieje? Moje ramię! Jakby mi zdrętwiało.
Wait a minute.
Chyba wiem, do czego służą te lalki. Teraz jesteście na mojej łasce. Zobaczmy, co jeszcze potrafi ten iPhone. Phoebe, ręce do góry. Dziwne, ale i tak wszystko widzę. To nie wszystko. A teraz potrząśnij ręką. Ojej, nie zdawałam sobie sprawy, że to taka zabawa. No i proszę, to nowy iPhone. Zobacz, co zrobiłaś, rozbił się. Nie zrobiłam tego specjalnie. Mike, najwyższy czas, żebyś zjadł cebulę. Od samego zapachu robi mi się niedobrze, nie chcę tego jeść. Powiedziałam, zjadaj. Nie chcę. W takim razie będę musiała skorzystać z pomocy lalki. Teraz będziesz musiał wziąć kęs tej soczystej cebuli. Nie! To obrzydliwe. Już czuję ten zapach wnikający w każdą szczelinę w tym pokoju. Mike, czy wiesz, że można jednocześnie jeść i uderzać się w głowę? Nie wiedziałem. I nie chciałem tego wiedzieć. To straszne. O, chyba się uspokoiło. Amanda, nie dotykaj więcej tych lalek. Wystarczy. Nie zdawałam sobie sprawy, że to taka zabawa. Dobra, czas potańczyć. Szybciej, szybciej. O tak.
Kurczę, straciłam swoje lalki. Teraz my je mamy. Chciałam się tylko pobawić. Tym razem to mnie czeka coś fajnego. O tak, uwielbiam chipsy. Czas na małą przekąskę. Tylko jak otworzyć to opakowanie? Nie mam siły. Pomogę ci! Teraz Amanda na pewno zje sobie chipsy. I to prosto z siebie. Mam nadzieję, że czeka mnie coś niezbyt paskudnego. O nie, dlaczego mam takiego pecha? Nienawidzę brokułów. Mike, chcesz, żebym dała ci spróbować moich chipsów? No to zamknij oczy i otwórz usta. Co? Obrzydliwe, to jak żucie trawy. To nie jest śmieszne. Phoebe, lepiej sprawdź, co jest w twoim sejfie. Ja mam jakiś fioletowy kapelusz. Gdzie ona jest? To dziwne. A co w tym takiego dziwnego? To zwykły kapelusz. Wow. Nie, na pewno nie dam nikomu niewidzialnego kapelusza. Mike, czas, żebyś ty zjadł talerz brokułów. Ale ja nie chcę. Musisz, Mike, musisz. Dobra, to tyle. Nie macie pojęcia, jakie to obrzydliwe. Czyli będziemy musiały cię nakarmić. Dlaczego jesteście takie okrutne? To najgorsza tortura, jaką mogłem sobie wyobrazić. Już czuję, jak tworzy się we mnie coś śmierdzącego. Ojej! I właśnie to coś wydostało się na zewnątrz. Mike, co za ohyda! Potrzebujemy masek przeciwgazowych. Dlaczego nie ma żadnej dla mnie? Ja też nie chcę czuć tego smrodu. Chociaż myślę, że teraz jest już po wszystkim. Powietrze w pokoju znów jest świeże. Amanda, czas na twoje chipsy. Zgadzam się, jestem bardzo głodna. Pyszności. Chciałabym spróbować tych chipsów. Ej, ręce precz! Chciwuska. Nie chcesz tego zrobić po dobremu? No to masz za karę. Wow, nie wiedziałem, że chipsy potrafią latać.
Nope.
Albo to dzieło podstępnej Phoebe. Mamy cię! I tak zdążyłam zjeść jednego chipeska. Mam już dość tej czapki. Co robisz? Stój! A gdzie jest mój kapelusz? Teraz już nigdy nie znajdę swojego kapelusza, ani pieska.
Dowcip z krzesłem nigdy się nie zestarzeje. To nie jest śmieszne. Subskrybuj kanał Barada, żeby nie przepuścić równie kolorowych, zabawnych i ekscytujących challenge'y. U nas zawsze jest wesoło. Wow, podoba mi się tu. Chcę pierwsza sprawdzić, co mam. Ojej, kinder niespodzianki. A co u ciebie? Sprawdźmy. Mam to samo. To dziwne. Zgadzam się, to trochę podejrzane. Cieszy jedno, obydwie mamy szczęście. Uwielbiam czekoladowe jajka. Uważam, że są najlepszym deserem ever. Uważaj, gdzie wyrzucasz śmieci, Suzy. Wszystkie opakowania lądują na mnie. Przepraszam, za bardzo mnie poniosło przy jedzeniu. Już nie mogę się doczekać, żeby spróbować. Wow, w środku są cukierki. Muszę je jak najszybciej wsypać do ust. Boże, to jest pyszne. To idealne połączenie czekolady z czekoladą. Chcę więcej. Wow, w tym jajku są żelki. Uwielbiam to. Za każdym razem nowa miła niespodzianka. Mam nadzieję, że moje niespodzianki są jeszcze przede mną. Zobaczymy, ale póki co nie przeszkadzaj mi. Wow, czekoladowe cukierki. Niespodzianki za każdym razem są coraz fajniejsze. Co tak patrzysz? Zajmij się swoimi jajkami. Masz rację, najwyższy czas to zrobić. Fu, co to jest? Prawdziwe surowe jajko. Nie spodziewałam się tego. Myślisz, że to wszystko? Nie ma mowy, zjadaj do końca. Mam nadzieję, że tu jest coś innego. Nie chciałabym tego przeżywać ponownie. O nie, znowu, to obrzydliwe. Co za ohyda, nienawidzę jajek. Ktoś tu miał niezłego pecha. Spójrz, mam nową partię cukierków. Fajnie, co? Przy okazji mam pomysł. Można je podrzucać i łapać ustami w locie. To bardzo wygodne. Poczęstuj mnie. To bolało. Mogłaś po prostu powiedzieć nie. Przestań się ze mną drażnić, to nie jest śmieszne. Chyba wiem, jak odegrać się na Suzy. Muszę podrzucić jej prawdziwe jajko. Widzę zazdrość w twoich oczach. Najwyższy czas, żebyś się z tym pogodziła. Co to? W ogóle nie przypomina czekolady. Fu, to obrzydliwe. Wiem, że ty to ustawiłaś. Dlaczego mnie oplułaś, Suzy? To nie wszystko, częstuj się. Wiesz, nie mam nic przeciwko. Mam genialny plan. Uważam, że ten strój świetnie mi pasuje. Nie wiem, co ty kombinujesz. Mam zamiar zrobić pyszne jajka sadzone. Takie, że będziesz mi zazdrościć. Co za aromat. Wspaniale. Odejdź, Suzy, nie podzielę się. Nie wiedziałam, że potrafisz tak dobrze gotować. Obawiam się, że nigdy nie będziesz mogła spróbować, bo ci w tym przeszkodzę. Co ty robisz, Suzy? O nie, jajka spadły mi prosto na głowę.
Nadchodzą nowe porcje. Sprawdźmy, kto zacznie. Hurra, ja! Wow, to butelka coli. Masz szczęście, zobaczmy, co ja mam. Też kola, ale super. Wydaje mi się, że jedna z tych butelek jest czekoladowa. Jakie to dziwne, nie mogę jej otworzyć. Może spróbuję zębami. Ojej, to czekolada. Szczęściara ze mnie. Ekstra, może ja też mam czekoladową butelkę. Nie, to zwykła kola, ale to nie znaczy, że jest mniej pyszna. Zastanawiam się, czy jest coś w środku tej butelki? Naprawdę jest pusta? Tak, leje się z niej czekolada. To jest dokładnie to, o czym marzyłam. Smakuje niewiarygodnie. Nie mogę przestać. Szkoda, że wszystko co dobre tak szybko się kończy. Szkoda, że się nie widzisz, Suzy. Powinnaś umyć twarz. Wow, wciąż mam na sobie tak dużo czekolady. Mogę to wszystko zjeść. Co ty robisz? To obrzydliwe. Nie obchodzi mnie to. Najważniejsze, że dobrze smakuje. Kurczę, nie mogę dosięgnąć nosa. Tak lepiej. Brawo! Zupełnie zapomniałam o butelce. Przecież też można ją zjeść, bo jest z czekolady. Dokładnie, to jest naprawdę dobre. Nie zatrzymam się, dopóki nie skończę. Zostaw mi chociaż kawałek. Chcę spróbować. Już mi ślinka leci. Czego chcesz? Nawet nie proś, żebym się podzieliła. To na mnie nie działa. Ale jesteśmy przyjaciółkami. Dobra, na szczęście mam jeszcze kolę. Myślę, że możesz się ze mną podzielić. Masz rację, czemu nie? Spójrz, tu coś jest. Gdzie? Właśnie tutaj, głuptasie. Oszukałam cię, Suzy, a ty mi uwierzyłaś. To nie fair, nie wolno tak robić. Myślisz, że pozwolę ci się z tego wywinąć? Nie ma mowy. Mam przy sobie trochę mentosów. Myślę, że się przydadzą. Wszyscy wiemy, co się stanie, gdy wrzucę je do coli. Ojej, patrz, tam coś jest. Tylko się skup, mam coś ważnego do zrobienia. To wszystko gotowe. Nic nie widzę. Co się dzieje? Dlaczego kola tryska mi prosto w twarz? O nie! Sytuacja wymknęła się spod kontroli. Kontynuujmy. Bardzo chętnie. Nie mogę uwierzyć własnym oczom, to przecież chili. Też się tego nie spodziewałam. Zaczynasz. Nie ma mowy, tym razem mnie nie oszukasz. Odmawiam jedzenia tego, więc życzę powodzenia. Dobrze, skoro tak bardzo nalegasz, to ja zacznę. Ojej, to smakuje tak dobrze. To czekolada. Szczęściara ze mnie. Niepotrzebnie się bałam. Chwileczkę, więc ja mam prawdziwą papryczkę? Tylko nie to. Szkoda, że nie mogę się z tobą podzielić. Za mała porcja. No cóż, został ostatni kęs. To było pyszne. Teraz twoja kolej. Ale ja się boję. Nienawidzę ostrego.
Dlaczego rzuciłaś we mnie swoją papryczką? Chciałam cię tylko troszkę przestraszyć. Już wystarczająco się boję, nie każ mi tego jeść. Przestań się nad sobą użalać, nie przeciągaj. Zaczynaj. Masz rację, lepiej to szybko załatwić. Życz mi powodzenia. Ojej, to wcale nie jest takie ostre. Nawet mi się podoba. Gotowe. Ostrożnie, trafiłaś mi prosto w czoło. O nie, czuję ostrość. Chyba ktoś pospieszył się z wyciągnięciem wniosków. Myślę, że trzeba dodać więcej ognia. Masz, napij się. Dzięki. Przyda mi się woda. O nie, to tabasco! Znowu mnie oszukałaś. Pomocy! Wyruszam w kosmos. Ojej, jak tu pięknie. Ale troszkę dziwnie się czuję. Miłego lotu, Suzy. Tylko nie to! Ja spadam! Ratunku! Dosłownie zwaliłaś mnie z nóg. Przepraszam, to było przypadkiem.